Wprowadzenie zdrowych nawyków żywieniowych nie dla każdego jest proste. Ciągłe zabieganie, praca, życie w biegu, yy, ciągle gdzie za czymś gonimy i umówmy się, ostatnie o czym myślimy to, yy, to zdrowe jedzenie. Cześć, ja mam na imię Kasia i dzisiaj na kanale sklepu Alto pokażę Wam, w jaki prosty i przede wszystkim szybki sposób przygotować pyszne i zdrowe jedzenie. Przed Państwem Philips Ovi Mini, sprzęt, który zmieści się praktycznie w każdej kuchni i który na pewno pomoże zmienić nasze życie na zdrowsze. Philips Ovi Mini piecze, smaży i grilluje. Czym zatem różni się tak naprawdę od zwykłego piekarnika czy patelni? Ano tym, że wszystkie te czynności wykonuje za pomocą gorącego powietrza. W praktyce oznacza to, że potrawy, które przyrządzamy w tym urządzeniu, zawierają na przykład do pięćdziesięciu procent mniej tłuszczu niż potrawy przyrządzone na patelni. Wszystko to za pomocą technologii Fat Removal. O co chodzi? Gorące powietrze bardzo szybko wiruje w koszyczku, w którym znajdują się nasze potrawy, dokładnie z, ze wszystkich stron je opieka i w tym samym czasie wyciąga z nich tłuszcz, który ląduje w zupełnie innym pojemniku urządzenia. I po drugie, ograniczamy zużycie oleju aż do dziewięćdziesięciu procent dzięki technologii Rapid Air. Jeśli myślicie, że przez tą całą otoczkę mniej tłuszczu, mniej oleju, potrawy będą bardziej suche i mniej smaczne, to ja już Was szybko wyprowadzę z błędu. Będą nie tylko przepyszne, ale i zdrowe. A czy wspomniałam Wam o szybkości działania tego urządzenia? Moi drodzy, to urządzenie przygotuje nam posiłek półtora raza szybciej niż zwykły piekarnik i to bez wcześniejszego nagrzewania. Mniej czasu w kuchni, więcej czasu dla nas. To co? Bierzemy się za gotowanie. W Mini Ovi możecie przygotować nie tylko frytki czy opiec sobie inne warzywa, ale również przygotować smaczne mięsko i ryby, jeśli postanowiliście wcześniej z tego mięsa zrezygnować. My dziś przygotujemy faszerowane pieczarki. Na pewno jesteście ciekawi przepisu i od razu odeślę Was do aplikacji NutriU, która jest specjalnie dedykowana temu urządzeniu. I to jest w ogóle świetne, bo w tej aplikacji znajdziecie nie tylko przepisy na śniadania, obiady, podwieczorki, desery, na co tylko chcecie, ale również ciekawostki i fajne artykuły o zdrowym odżywianiu, plus informacje na temat urządzenia i ciekawe wskazówki. W międzyczasie powiem Wam jeszcze kilka informacji technicznych. Ovi Mini ma silnik o mocy tysiąc pięćset watów. W całym pojemniku zmieści się nam niecały kilogram jedzenia, dokładnie zero przecinek osiem kilograma, a zakres temperatury to jest od osiemdziesięciu do dwustu stopni Celsjusza.
Jak widzicie, wszystko poszło nam łatwo, szybko, przyjemnie i przede wszystkim pysznie. Ponadto powiem Wam jeszcze, do tego urządzenia możecie sobie dokupić dużo różnych fajnych dodatków. A teraz najważniejszy news. Elementy tego urządzenia można myć w zmywarce. To co? Jaki następny przepis Wy będziecie testować? Przyjmijcie to wyzwanie, wrzucajcie fotki na Instagrama, oznaczajcie profil y, sklepu Alto, a my z przyjemnością pozobaczymy Wasze przygotowane pyszności. Pamiętajcie, że cały sprzęt y, Philips Ovi Mini możecie znaleźć w asortymencie sklepu Alto. Ja się z Wami żegnam, idę jeść. Pamiętajcie, żeby subskrybować cały kanał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Cześć!